Siemaneczko, witaj w dzisiejszym odcinku. Na wstępie chcę wam powiedzieć, że odcinek będzie gruby, ponieważ w G T A Online naprawdę dzieje się grubo i jest ciekawie, ponieważ dodali, Rockstar dodał trzy nowe pojazdy teraz na święta, jedno za darmo i naprawdę są bardzo fajne pojazdy. Jeden ma być ponad, ponoć najszybszym pojazdem, jaki jest w G T A. Yy, czyli ma pobić po prostu Devesta, który był teraz ponoć najszybszym pojazdem, chociaż różni gracze, gracze się z tym nie zgadzali. Dobra, pierwszy pojazd. Jest to yy, część Cayo Perico Chase, jest to Italia R S X. Kosztuje ona dwa miliony pięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Kupiłem od razu, jak wszedłem przed chwilą, zobaczyłem u innych youtuberów, że właśnie nagrywają odcinki z tych pojazdów, yy, z tymi pojazdami. No i od razu pierwsze co odpalam G T A, patrzę, dobra, muszę nagrać odcinek, więc dobra, kupi-, kupiłem już to, mam kupione. Yy, zaraz będziemy wszystkie opcje tuningowe patrzeć tego pojazdu. Yy, to już tyle, jeśli chodzi o stronę Legendary Motorsport. Yy, teraz idziemy na kolejną stronę, czyli South San Andreas Super Autos. Yy, tak o, dodali nowego go-karta. Yy, ten już był, z, z tym już mamy odcinek nagrany. Jest Dinka Veto Modern. Jest to, jak z tego co widać, bardzo mocny lub szybki go-kart, bo widać po samym jakby jego obudowie. I jest oczywiście jeszcze Grotti Brioso, Brios, Brioso trzysta. No, jakiś taki włoski. Wygląda jak Fiat trochę, taki polski standardowy, ale dobra. Ym, to tyle, jeśli chodzi o pojazdy. I jeszcze poza tym jest choinka i oczywiście pada śnieg na dworze. Więc yy, dobra, przejdźmy sobie do tuningu aut. Już tutaj przed odcinkiem wszystkie auta zamówiłem. Yy, jeszcze kolega rozpoczynał ze mną imprezę, ale nie teraz. Napisałem przed chwilą. Dobra, zacznijmy może od, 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 od początku, dobra. Pierw sobie stuningujmy go-karta. Yy, myślę, że speed test zrobię kiedy indziej.
What she need then?
A na razie póki co będzie tuning. Yy, pancerz, dobra, lecimy od razu na pięćdziesiąt, yy, na fulla, hamulce rajdowe, silnik, ulepszenia silnika na maksa, blok silnika.
Now what do you need? Protect your price on peace of
Oczywiście standardowy trzeci. Wydech. Wydech. Ja tutaj nie jestem zwolennikiem wydechów, ale dobra, już dam taki chromowany. Podłoga. Podłoga chromowana nie będzie. Nie wiem, czy mi starczy pieniędzy na te wszystkie jakby... Nie wiem, czy mi starczy pieniędzy na te wszystkie tuningi. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, jak testowaliśmy tamtego gokarda, nie jestem zwolennikiem, nie jestem zwolennikiem oznaczeń na samochodach. Yy, o, dobra, kolejne. Yy, damy sobie ostatnie, myślę, tak, damy sobie ostatnie. Lakierowanie to standardowo u mnie tylko matowy, matowy czerń i dodatkowy matowy czerń.
bodywork to match the driver. Your cosmetics are all durable is
Kolor wykończeń też nie będzie czerń. Kolor wykończeń to jest chyba oczywiście fotel. Tak, oczywiście, że jest fotel. Kierownicę.
Dajmy ostatnią, żeby nie było.
Looks almost as good as you.
Turbo. Oczywiście na maksa. Koła. Yy, oczywiście nie można zmienić yy, kół. Można jedynie to dać tylko dym i ulepszyć je na kuloodporne i to tyle. To tyle, jeśli chodzi o gokarda. Dobra. Yy, wyjdź do poziomu pierwszego i lecimy z tuningiem kolejnego auta.
Yourself.
Kolejnym autem będzie ten właśnie Fiacik. Nie wiem, nie, nie pamiętam, jak on się nazywał. Czytałem przed chwilą jego nazwę, ale... No, tak się prezentuje już po tuningu nasz gokart. Oczywiście każdy sobie może przerobić, jak chce. Dobra, lecimy z Fiacikiem. Z tego, co widziałem, nie ma on jakoś fest dużych opcji tuningowych, ale wiem, że da na pewno się zmienić zderzaki.
What are we doing today?
To standardowo raczej. Najbardziej jestem ciekawy tego Italia, ale nie jestem pewny, jak to może wyglądać.
What do you after?
Dobra, sto procent podwozie. Hmm. Dobra, dajmy ostatnie. To mi się najbardziej podoba. Kiedy, poza odcinkiem najwyżej sobie go stuninguję jeszcze bardziej.
I kind of think the best way to stop could be not starting at all.
Albo sprzedam, jak mi się nie będzie podobało. Ja bym go sobie zrobił w sumie na taką rajdówkę. Albo w sumie... Dobra, nie będzie to czarne, to mi się najbardziej podoba. Tylne zderzaki. Też dajmy sobie czarny. Yy, silnik, ok, blok silnika. O kurde. Jestem ciekawy, czy to będzie wpływało na jakby dźwięk silnika. Bo tu jest sześć cylindrów.
Think long and hard.
Yy, a tu jest zwykły fabryczny silnik. Nie wiem, czy to będzie jakoś wpływało na dźwięk jego, bo teraz póki co nie słyszę, bo nie mam podłączonych słuchawek do monitora, bo nagrywam dźwięk na nich z pada. Yy, ale dobra, dajmy sobie ten.
She's a beauty.
Yy, ulepszenie silnika na maksa. Wydech, okej, wydech. Nie, to jest przesadzone, nie lubię takich. O, takie coś to ja mogę mieć, dobra. Nadkola. Nadkola. Nie pasują mi tu nadkola kompletnie. Plastikowe nadkola. Dobra, dajmy sobie plastikowe. Maska. Co to? Nie, kompletnie mi się to nie podoba. Nie, fabryczna nie będzie. Klaksonów nigdy nie daję, światła. Dajmy sobie.
I've got that installed for you.
Styl, styl neonowy. Wiecie co, nie daję neonów, nie lubię za bardzo pojazdów w neonach. Oznaczenia. Nie, nie lubię, nie jestem zwolennikiem oznaczeń, ale jeśli chodzi o takie paski lub coś w stylu tych pasków, to akurat mi się to podoba. Takie coś to ja mogę mieć, więc akurat wezmę. Albo czarne pasy, ale nie, bo będę robił samochód na czarno. Dobra, tablica.
Look at her now.
Standardowo, lakierowanie podstawowy, matowy, czerń, dodatkowy, matowy, czerń i emblemat ekipy nie, nie daję.
Don't she look pretty? You've got an eye for style.
I, jeś, i jeśli chcecie dołączyć do mojej ekipy lub szukacie ekipy, zapraszam do mojej ekipy, Kult Crew, Kult Cyry E V V. Podam link może w opisie, bo jeszcze nigdy tego nie robiłem. Dobra, lecimy z dachem. Dach. Nie no, to nie ma kompletnie sensu. Co to jest? Aha, to jest jakieś takie...
Life is hard when you can have anything.
Pełny lakierowany dach. Dobra, dam pełny lakierowany dach.
Bodywork to match the driver.
Pasy przeciwsłoneczne. A to są te na szyby takie. A kolor pierwszy, kolor drugi. Kurde, nie wiem, czy takie coś pasuje do tego. Dobra, dam.
There it is.
Zawieszenie. Ojoj. Ej, nie, no w sumie nawet pasuje obniżone zawieszenie do tego pojazdu. Bagażnik. Bagażnik, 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 bagażnik. Kolor drugi dam, dobra.
That what you were looking for?
Turbo. Turbo też dam. Koła, właśnie, tu już zaczyna się... Luksusowe może? Kurde, nigdy nie lubiałem właśnie wybierać kół do samochodu. To jest dla mnie czarna magia.
No rush at all.
Uliczne? W sumie uliczne? Ładnie pasują. Dobra, o, dam te.
Looking good.
Ale nie hejtujcie w komentarzach. Dobra, projekty opon, Atomic, Fukaru, y, ulepszenia kuloodporne, dym spod opon czarny i szyby niech będą przycinałem maksa.
You're not gonna get a flat. Your cosmetics are on point.
Dobra, skończyliśmy tuning i tak się prezentuje nasz, no niech będzie Fiacik. Nie będę go mówił, jak on się nazywa w grze, bo sam nie pamiętam. Dobra, tak się prezentuje. I został nas, nam ostatni pojazd, najlepszy, mi się wydaje. Grotti Italia R S X. Lecimy z tuningiem. To już może być maszyna. I tak twierdzi Rockstar.
What were you looking for?
Ale jak będzie, to nie wiadomo.
Anything I can do?
Pancerz na maksa.
Anything at all?
Hamulce na maksa.
Sometimes, don't you wish you could put the brakes on life?
Zderzaki. O kurde, tu się coś zmienia? Karbonowy spo-, super spoiler. Aha, bo to jest... Dobra, nie będzie karbonowy.
Girl is looking good.
Yy, tylny zderzak. Dyfuzor, ok.
Looks almost as good as you.
Silnik. Na maksa. Wydech. O kurde, trochę tych wydechów tutaj jest. To jest chromowany? Tak, to jest chromowany. To dam potrójny chromowany.
Nice pipes.
Maska. Zaczyna się też przygoda z maskami. Dobra, to jest ładne. To może być.
There you go.
Klaksony. Światła. Oczywiście. I styl neonowy. Poza odcinkiem może dam. Jeszcze zobaczę, jakie muszą... O kurde. O kurde. No ładnie, ładnie to wygląda. Nie, te, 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 tego to ja bym nigdy nie kupił. Dobra, niech będą białe pasy. Lusterka.
Making decisions is stressful.
Karbonowe lusterka. Okej, nie będą karbonowe.
Baby's all grown up.
Tablica. Dobra, nie będzie ta. Tylne panele. Aha, to się zmienia tutaj koło silnika.
To mi się podoba. Ale dobra, dam to. Lakierowanie. Kolor podstawowy, matowy czerń.
She looked pretty.
Dodatkowy, matowy czerń.
You've got an eye for this stuff.
Kolor wykończeń. Aha. Standardowo czerń.
Bodywork to match the driver.
I emblemat ekipy nie chcę. Dach. Nie, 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 nie chcę coś, czegoś takiego. Dach z, dach z wgłębnie, wgłębieniem. O. Ym... Dobra, niech będzie ten.
Your cosmetics are on point.
Tak? Tak, niech będzie ten. Progi. Progi standardowo chyba będą... O! Kurczę, nie wiem, nie lubię aż takich przesadzonych. Moim zdaniem to jest przesadzone. Dlatego dam chyba, nie dam karbonowych, lecz dam kolor drugi. Dobra, nie będą, dobra, już niech będą.
Girl is looking good.
Spoiler. Yy, a tu takie małe spoilerki są. O! Przypomina trochę Kriegera. Jest taki jeden pojazd Krieger. Ale jeśli chodzi o tamte takie lotki z boku, to akurat mi się podoba. Fajny pomysł. To. Podoba mi się. Jak Batman wygląda trochę, nie wiem czym kojarzy mi się z jakimś Batmanem. To jest kolor drugi, czy co to jest?
Do you need a drink?
Karbonowe prof-, profilowane skrzydło.
Bubbles or something?
Dobra, jak będzie to karbonowe profilowane. Zawieszenie. Da się jeszcze obniżyć. O kurde. Płetwy. Co są płetwy? A to jest to na dachu. Niech będzie karbonowa już.
She is hot!
Skrzynia biegów. Ostatnia. Turbo na maksa. Koła. Rodzaj kół. No tutaj raczej <laughs> luksus, ale te akurat jeśli chodzi o, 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 o fabryczne, mi się bardzo podobają. I nie wiem, nie wiem, zobaczę, czy jakieś będą jakieś fajne inne. Jeśli nie, to zostawiam te fabryczne. Te fabryczne mi się wydają najlepsze, najładniejsze, moim zdaniem. Takie duże laczki. Dobra, zostawiam fabryczne.
Whatever you desire.
Kolor kół. Aha, nie zmienię. Jest chyba już czarny.
Technology and budget permit.
Projekty opon. Aha, nie mogę. Ulepszenia.
Good luck blowing those.
dwadzieścia pięć tysięcy. Czarny dym. Szyby.
Looks almost as good as you.
I to tyle.
See you next time.
Wejdź do pierwszego poziomu. Oh. No, powiem szczerze, że ta Italia mi się mega podoba. To jest Ferrarka. To jest jakiś Fiacik, właśnie już mówiłem to, ale nie jestem do tej pory pewien, co to jest. I tu jest nasz yy, gokart. A z poprzedniego odcinka gokart znajduje się na poziomie wyżej. Ym, między innymi tutaj, tak, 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 tutaj jest.
Tutaj jest nasz go-kart z poprzedniego odcinka, no i wiecie, tamten ma takie obramówki tutaj po bokach, jak macie, tutaj macie takie obramówki i tyle. Dobra, ym, to chyba tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ym, jeśli kogoś nie stać na pojazdy, które przedstawiłem w dzisiejszym odcinku, to polecam zarobić pieniądze, bo naprawdę są fajne. Yy, jeszcze nie robiłem speed testa i nie, nie jeździłem tymi autami, ale tym trzeba dzisiaj, trzeba, dzisiaj na pewno jeszcze nagram odcinek z porównania z kolegą. Yy, na pewno nagram Italię z porównaniem załóżmy z Devestem lub z Pariachem. I to chyba tylko tyle. I w sumie nagram, jeszcze mogę nagrać odcinek z porównania z dwa go-karty. Więc yy, to tyle, yy, jeśli chodzi o dzisiejszym odcinku. Ja wiem, że tak wcześnie trochę, przed świętami jeszcze, ale chciałbym wam złożyć życzenia świąteczne. Ym, obyś, oby wam się nic nie stało te święta, żebyście je przeżyli jak najlepiej z rodziną. I to chyba tylko tyle. Yy, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.